Rodzice wywalili mnie z domu, bo przez przypadek brat się uderzył. Po latach prawda wyszła na jaw. Miałem piętnaście lat, kiedy rodzice mnie wyrzucili z domu. Miałem młodszego brata i zawsze kazali mi się nim opiekować. Pewnego dnia pilnowałem go, podczas gdy gotowałem obiad. Rozproszyłem się i przypadkiem spaliłem jedzenie. Ojciec wpadł w szał i mnie uderzył. Byłem do tego przyzwyczajony, ale mój brat nie. Próbował go powstrzymać, a tata przypadkiem trafił i jego. Mój brat upadł i uderzył się w głowę o blat. Zaczął krwawić, a ja wpadłem w panikę. Zadzwoniłem na pogotowie, które zabrało go do szpitala. Rodzice obwiniali mnie o wszystko. Mówili, że jestem złym wpływem i to przez mnie brat doznał urazu. Kazali mi się wynosić i nie wracać. Byłem zdruzgotany. Kochałem mojego brata ponad wszystko. Zamieszkałem z ciotką, która pomogła mi stanąć na nogi. Chodziłem na terapię i próbowałem żyć dalej. Kilka lat później zadzwonił mój brat. Powiedział, że tęskni i chce się ze mną zobaczyć. Byłem przeszczęśliwy. Spotkaliśmy się, a on opowiedział mi wszystko. Powiedział, że nasi rodzice byli agresywni i jego też bili. Mówił, że pamiętał, co się stało tamtej nocy i że to nie była moja wina. Przytuliliśmy się i wspólnie się rozpłakaliśmy. Powiedziałem mu, że zawsze będę przy nim. Zerwaliśmy kontakty z rodzicami i od tamtej pory jesteśmy szczęśliwi.